Jak się podoba w Kołobrzegu?
Fajnie, fajnie, ciepło przede wszystkim.
A skąd pani przyjechała?
A i my z Ostrowa Wielkopolskiego.
I dlaczego akurat Kołobrzeg, a nie jakieś inne miasto?
Nie wiem, kiedyś byliśmy z mężem i bardzo nam się podobało i teraz żeśmy dzieci wzięli ze sobą. Więc żeby miały trochę wakacji.
Wcześniej trochę kropiło, teraz jest słońce, ale jakie są sposoby na deszczowe dni w Kołobrzegu?
Matko, nie wiem. My tak jakoś mamy szczęście, że jest akurat słońce, więc nie ma problemu. Trochę zawsze rano pada, ale to zanim się wybierzemy na plażę, to faktycznie to słońce jest. Fajnie.
A jak to wygląda z perspektywy cenowej?
Cenowej? No, trzeba sobie radzić.
Czy Kołobrzeg jest drogim miastem, czy tym tańszym?
Nie, nie, nie. Twierdzę, że tak w miarę jest fajnie. No, dziękuję.
O, no pięknie, drugi dzień jesteśmy.
A cóż nas to spotyka w Kołobrzegu?
Rozmawiam dla kogo?
Celebryci.
<laughs> To znaczy byliśmy już w dużo miejscowościach, a jakoś tak nie byliśmy w Kołobrzegu. Znaczy byliśmy, ale 30 lat temu.
Ja byłem w 74 roku, jak były Mistrzostwa Świata, gdzie nasi zdobyli trzecie miejsce w sianorzędach. I Kołobrzeg odwiedziłem, na wycieczce byłem, no i ładnie tu jest. Zmieniło się po 30 latach bardzo na plus bym powiedział, na plus, fajnie jest. Przyjść, pochodzić, poddychać świeżym powietrzem, kurde.
Sobotę, także dopiero jesteśmy na początkowej drodze.
Z drugiego końca Polski jesteśmy.
No właściwie wczoraj mieliśmy pogodę, więc żeśmy plażowali.
Bądź poranki.
A dzisiaj zwiedzamy, oglądamy. Oglądamy.
Każda pogoda jest dobra na spacer, bez względu na to, czy pada, czy słońce świeci. Tylko trzeba trochę chęci i wychodzi się, idzie. Bierze się aparat, robi się zdjęcia, zje się jakąś rybkę, może przepije się jakimś dobrym piwem i wszystko, i fajnie. I relaksowo, spokojnie odpoczywa. No.
Chyba niekoniecznie aż drogo.
Na taką przeciętną kieszeń polskiego turysty, bym powiedział. Na dzień dzisiejszy, na dzień dzisiejszy. No, są kurorty drogie, no wiadomo, ale tak normalnie jak się przyjedzie, to z głodu się nie umrze, jak to mówią, i nie, no fajnie jest. No.
No, trochę trzeba stracić.
Normalną rzeczą jest, że jeżeli się pracuje cały rok i odkłada, no to trzeba to stracić gdzieś, nie?
Wiadomo.
No, a można to stracić w Kołobrzegu.
No, dziękuję.
Piękne miasto.
A skąd pani przyjechała?
Z Lubelskiego. To moi znajomi akurat jechali, więc razem zabraliśmy się. No właśnie zwiedzanie miasta, bo jak jest słońce, to leżymy na plaży. Znaczy ja pierwszy dzień jestem, na razie molo zwiedziłam, także <laughs> trudno mi powiedzieć. Tak jak mówię, no pierwszy dzień, więc na razie myślę, że porównywalne są ceny. Nie mam pojęcia.
Dzień dobry, jak się podoba Kołobrzeg?
Super, pięknie.
I dlaczego?
Szkoda tylko, że trochę pogody, jest mało słonka, ale ogólnie to super.
I skąd pani przyjechała?
Oj, z Małopolski, Nowy Sącz.
No ja przyjechałam do rodziny, także jestem zadowolona. <laughs> Jestem pierwszy dzień, także no zobaczymy jeszcze, ale jest okej. No tak jak widzimy, jest dużo tych zjeżdżalni, wybieramy się do figur woskowych i będziemy widzieć, zwiedzamy. Tak jak mówię, pierwszy dzień jesteśmy, także wszystko przed nami. Obejrzymy.
Jeżeli pani chce, może pani kogoś pozdrowić.
Pozdrawiam rodzinę całą z Wilczysk, z Lipnicy. I dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Super jest.
I skąd pani przyjechała?
Z Poznania.
I dlaczego akurat Kołobrzeg, a nie jakaś inna polska miejscowość?
Chyba tak najbliżej po prostej z Poznania. No nie jest tani. Dla turystów na pewno jest porównywalny z cenami za granicą.
A jakie są sposoby na spędzenie pochmurnych, deszczowych dni w Kołobrzegu?
No właśnie nie mamy takich, dlatego dzisiaj czekamy, bo się ma popsuć pogoda.
Bardzo ładnie. Jesteśmy tutaj drugi raz.
I skąd państwo przyjechali?
Z Niemiec. Z Niemczy. Ja nie wiem, byliśmy już w Międzyzdroju i w Świnoujściu, ale tutaj podoba nam się bardzo fajnie jest. To molo piękne. Nie, żeby było tak drogo, idzie wytrzymać. Tak, idzie. A my jesteśmy zadowoleni tutaj, jest bardzo ładnie. Do polecenia Kołobrzeg. I też polecamy wszystkim znajomych tutaj tu przyjechać. Jesteśmy tutaj w Bałtyku.
Bardzo piękne miasto, jesteśmy bardzo zadowoleni z pobytu tutaj.
I skąd państwo przyjechali?
Przyjechaliśmy z miasteczka krańskiego koło Piły.
I dlaczego akurat Kołobrzeg, a nie jakaś inna polska miejscowość?
Dlatego, że tutaj jest dużo atrakcji. Jak jest pogoda, to można korzystać z plaży, a jak na przykład dzisiaj taki pochmurny dzień, to idziemy do miasta, zwiedzamy sobie zabytki.
Na przykład?
No, byliśmy wczoraj w Bazylice, byliśmy na mszy o godzinie 19. Przepiękny obiekt. Mój mąż jest geodetą, tam jest taki specjalny punkt, powiedz, bo nie wiem, jak to się nazywa.
Reper wysokościowy pruski.
Reper, o właśnie. <laughs> Także bardzo, bardzo piękne miasto. No, powiem tak, dosyć drogie miasto. No, my wybraliśmy sobie takie miejsce w hotelu, powiedzmy, o średnim standardzie w tym roku. Ale generalnie drogie miasto.
No piękny, piękny. Oby tylko pogoda dopisała, jesteśmy tutaj jeszcze.
No, bo coś się chrzani.
I dlaczego akurat Kołobrzeg, a nie jakaś inna polska miejscowość?
Tutaj nigdy nie byliśmy. Pierwszy raz.
Pierwszy raz, tak. Zwiedzaliśmy już dużo miejscowości naszych nadmorskich, ale Kołobrzeg naprawdę piękny. I latarnia, i molo, i ten klimat, i turyści, i jedzenie, pyszne rybki. Także teraz tylko trzymać kciuki za pogodę, to najważniejsze.
No, oby. Coś się przejawi.
A skąd? Jeszcze raz.
Sosnowiec.
Dokładnie, dziękuję bardzo.
No, <laughs> dzięki.
Sosnowiec.
I jak Kołobrzeg prezentuje się z perspektywy cenowej?
Chyba optymalnie wydaje nam się.
Nie no, przyzwoite ceny.
Porównywalnie.
Jeśli jak chodzi o ten kurort nadmorski, to naprawdę nie ma co narzekać. Jedzenie naprawdę świeże, dobre ryby.
I cenowo też okej. Jest w porządku.
Duża, szeroka plaża, dużo atrakcji sportowych, także jest co robić.
Bardzo ładnie, wszystko jest ok, na nic nie można narzekać.
I skąd państwo przyjechali?
Z Bydgoszczy przyjechaliśmy. Sentyment do miejsc, w których się służbę wojskową pełniło.
Z perspektywy cenowej, jak każda miejscowość nadmorska jest po prostu stosunkowo wyżej aniżeli w dalszych rejonach kraju, ale tym niemniej jest to do zniesienia. No wie pan, przede wszystkim dla tych, którzy z kraju przyjechali, no to przede wszystkim morze. No wiadomo, że morze <laughs> to określone <laughs> nie wszędzie jest, oczywiście, że tak. Natomiast dla dzieci, no myślę, że też głównie to, że na co dzień nie mają możliwości po prostu pływania w morzu, nie wiem, budowania jakichś zamków na piasku, chociaż niekoniecznie na plażach nadmorskich, również i gdzie indziej też jest, ale tym niemniej morze ma swój urok i tego się z niczym innym nie da porównać.
Bardzo jest przepiękne, jak zawsze, piękna pogoda.
I dlaczego akurat Kołobrzeg, a nie jakaś inna polska miejscowość?
My akurat w Grzybowie, ale przyjechaliśmy na spacer.
Fajnie,
Znowu.
Fajnie, ładnie.
<laughs> jesteśmy pierwszy raz w tym roku. W ogóle jestem pierwszy raz nad morzem, nad polskim morzem i bardzo nam się podoba. Trochę pogoda na razie, nie wiadomo jak, bo zapadają deszcze, ale na razie jest fajnie.
A skąd przyjechaliście?
Z Radomia.
Z Radomia.
Mamy tutaj rodzinę, więc na razie przyjechaliśmy w odwiedziny, a później zobaczymy, może gdzieś bliżej.
Na razie się nie orientujemy, bo przyjechaliśmy wczoraj, więc dopiero się rozglądamy, ale właśnie przyszliśmy na molo.
Tak, na razie dzisiaj przyszliśmy na... Planujemy też popłynąć statkiem tam gdzieś na jakąś wyspę do Danii, tak? Chyba jest to taki rejs. I tak. I na razie tyle, później zobaczymy.
No i na razie tyle. Zobaczymy, jak wyjdzie w trakcie.
Dzień dobry, jak się podoba Kołobrzeg?
Bardzo.
Aż tak bardzo?
Aż tak bardzo.
Dobrze, dziękuję.
Bardzo się podoba Kołobrzeg. Tym bardziej, że jest klimat super fantastyczny, prawda? Mili ludzie. Tylko żeby jeszcze troszeczkę pogoda dopisywała, to było jeszcze bardziej fantastycznie.
I dlaczego akurat Kołobrzeg, a nie jakaś inna polska miejscowość?
To znaczy my akurat jesteśmy przyjazdem przez Kołobrzeg, bo w Ustroniu Morskim się zatrzymaliśmy, teraz nam się skończył urlop i jedziemy do znajomych teraz do Piły. Ale ogólnie jest pięknie, co nie? No i popatrz, turystów z każdego zakątku Europy macie turystów, tak? Przyjeżdżają i z Irlandii, i ze Szwajcarii, i z Niemiec, zewsząd przyjeżdżają. Podejrzewam, że klimat tutaj się podoba, tak? No i usytuowanie przede wszystkim, no Pomorze, prawda? Nad morzem. No jest pięknie, jest pięknie, jeszcze raz pięknie. A dla jakiego kanału kręcicie? Taki KoszalinInfo.pl, świetna sprawa, co nie?
Tak.
Rozwijajcie się i jeszcze raz się rozwijajcie.
Bardzo nam się podoba. Jesteśmy tu trzeci dzień, ale jest bardzo fajnie. Żeby tylko pogoda dopisała.
I skąd państwo przyjechali?
Ze Śląska, Żory. To znaczy nie byliśmy jeszcze w Kołobrzegu. Tak tylko przejazdem żeśmy zwiedzali Kołobrzeg, no i teraz jesteśmy w Kołobrzegu. Pod względem cenowym, no to jak na Wybrzeżu, no drożej jest niż u nas, ale da się. To znaczy, tak jak mówię, jesteśmy dopiero trzeci dzień, jutro się wybieramy kolejką na zwiedzanie Kołobrzegu. Później zwiedzamy w środę chyba ten ogrody w Dobrzycy.
No i zobaczymy jeszcze, bo jesteśmy 12 dni, także jeszcze wszystko przed nami.
Dziękuję.
Dziękuję.
Bardzo się podoba Kołobrzeg. Co roku tu wracamy, więc bardzo nam się podoba.
I skąd Państwo wracają?
My z Poznania, poznańskie Szamotuły dokładnie. Przede wszystkim jest najbliżej, w prostej linii od nas. Po drugie jest co robić, jeżeli nie ma pogody. Można wypożyczyć rower, można coś pozwiedzać. Także na takiej wiosce nie bardzo jest co robić, a jednak w Kołobrzegu zawsze coś się dzieje. Cenowej, no nie wiem jak w tym roku, bo dopiero przyjechaliśmy, weszliśmy pierwsze na plażę, więc nie wiem, nie mam porównania.
My ogólnie wyjeżdżając z domu, nawet wczoraj wieczorem postanowiliśmy, że jedziemy nad morze, bo ma być ciepło dzisiaj i rzucane są jakieś tam hasła, jakieś miejscowości i zawsze przyjeżdżamy tutaj. Myśmy tu przyjeżdżali 10 lat temu, czy nawet więcej i zwiedzaliśmy jakieś muzeum, kościół, gdzie tam jeszcze chodziliśmy, Beatko? No obchodziliśmy po prostu całą tą miejscowość i co roku tu wracamy, zostawiamy auto na kamiennym szańcu, idziemy w jedną stronę, wracamy rowerami w drugą, idziemy na, że tak powiem, plażing i co roku to samo, rybka i do domu wieczorem.
Plażing, plażing, plażing.
<laughs> Dokładnie tak.
Dobrze, to dziękuję bardzo.
Dziękuję również.
Dzień dobry, jak się podoba Kołobrzeg?
Wspaniale.
Coś więcej?
<laughs> Nie, no na razie przyjechaliśmy, więc Poznania.
A skąd Państwo przyjechali? Dzień dobry, jak się podoba Kołobrzeg?
Dzień dobry, bardzo fajne wakacje. Atrakcji sporo.
Pierwszy raz tutaj?
Nie, drugi raz.
I skąd Państwo przyjechali?
Koło Wielkopolska. Cenowej? Chyba raczej wszędzie porównywalne są ceny. Jakbyśmy w Międzyzdrojach, Świnoujście, porównywalne w miarę.
I dlaczego akurat Kołobrzeg, a nie jakaś inna polska miejscowość?
Wolę większe miasta. Byłam już tutaj, nie wiem, z 2-3 lata temu. Podobało mi się i postanowiłam, że wrócę.
I a propos atrakcji, jakie można znaleźć atrakcje dla dzieci, dla dorosłych, dla starszych, dla młodszych?
No oczywiście bardziej dla dzieci. Kino 6D, tak? Kino 6D, chodź, gdzie byliśmy? Opowiesz?
Nie gryzę.
No nie gryzie pan, chodź. Kino 6D, byliśmy w Muzeum Oręża Polskiego. No takie bardziej dla dzieciaków. No i pamiątki, jakieś kubki, nie kubki.
Czyli taki standardzik.
Standardzik, oczywiście. No i oczywiście plaża, morze.
No dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Bardzo ładnie, bardzo.
I skąd państwo przyjechali?
Z krakowskiego, z Krakowa.
Krakowa.
Z Krzeszowic dokładnie.
Dobrze.
I dlaczego? No prawdę mówiąc, to przyjechaliśmy pociągiem i dlatego, <laughs> żeby był bezpośrednie połączenie.
Dobra.
No w zasadzie tak jak wszędzie chyba. Są wszystkie, jakie można sobie.
No, tak, rejs statkiem. Też można sobie zrobić dla młodszych dziewczynek warkoczyki. Dorobić sobie. To też jest fajne. Też są gry różne. Tak jak nad morzem.
Wszystkie atrakcje.
Dobrze, to dziękuję bardzo.
Dzięki.
<laughs> Bardzo ładnie, dziękujemy.
I dlaczego akurat Kołobrzeg, a nie jakaś inna polska miejscowość?
Jest to duża miejscowość, dużo się tutaj dzieje, wiele atrakcji.
Na przykład?
No, można pozwiedzać, można pójść na molo, tutaj jest dużo ciekawych restauracji, Muzeum Figur Woskowych na przykład, także bardzo ładna plaża.
A skąd pani przyjechały?
Z Lubina, z Dolnego Śląska. No różne są ceny na pewno, ale myślę, że warto przyjechać na pewno, <laughs> jak to nad morzem, tak. Dziękuję.
Bardzo dobrze. I jesteśmy tu prawie co roku, także jest bardzo przyjemnie.
Sentyment.
Tak, mamy sentyment.
Miejsca.
Tutaj się zaręczyliśmy i teraz już przyjechaliśmy z synkiem, też mu pokazać Kołobrzeg.
Tak.
Coś powie, czy
Pierwszy, chyba nie, ale mówi, że mu się podoba.
Chyba, że zacznie płakać.
Oj, lepiej nie.
Pierwsze nasze wakacje w trójkę w Kołobrzegu.
Chyba tak samo jak każde inne miasto w Polsce nad Bałtykiem. Jest wiadomo jak to w sezonie, trochę drogo, ale chyba każdy z tym się liczy. Co znaczy w sumie się nie rozglądaliśmy, bo dla nas jest atrakcja przejść promenadą z dzieckiem, nie, raczej się nie, z wózkiem nie mamy.
Ale jak przychodziliśmy, to widzieliśmy banery i jakieś tam muzeum tak, figur woskowych, jakieś parki Rozrywki dla dzieci, więc myślę, że nie byłoby trudno.
Fortyfikacje, jakieś muzeum. No, ze starszym dzieckiem na pewno byśmy coś znaleźli ciekawego.
Super.
Coś więcej?
Jest bardzo pięknie i pogoda jest świetna.
I skąd państwo przyjechali?
Bielska. Jakiś mamy sentyment do tego Kołobrzegu. Atrakcje. Jakie są atrakcje? Port, o, port, super, świetny port. Promenada, molo, super. Całkiem w porządku, nie jest właśnie najdrożej, więc jak najbardziej ceny są w porządku. Tak mi się przynajmniej wydaje.
Chce pani kogoś pozdrowić?
Całą swoją rodzinę, oczywiście z Bielska.
Super jest, dziękujemy.
I skąd pani przyjechała?
Przyjechaliśmy z okolic Bielska Białej. Jesteśmy tutaj pierwszy raz, chcieliśmy zwiedzić Kołobrzeg, także bardzo fajnie, podoba nam się, piękna okolica. Akurat jesteśmy w takim hotelu pięciogwiazdkowym, tam mamy super atrakcje. Oprócz tego no, zwiedzanie, molo, plac zabaw, no mnóstwo tego jest tutaj.
I właśnie a propos hoteli, jak Kołobrzeg prezentuje się z perspektywy cenowej?
No, myślę, że na poziomie podobnie jak w innych miejscowościach. Nie porównywałam, ale myślę, że jest okej.
I czy chce pani kogoś pozdrowić?
No, pozdrawiam oczywiście całą rodzinę i Śląsk.
No, bardzo ładnie. Jesteśmy tu już któryś raz z kolei.
Dzień dobry, jak się podoba Kołobrzeg?
Bardzo ładny.
Kołobrzeg? Ja jestem z Kołobrzegu, bardzo ładnie i bardzo dobrze. Dużo ludzi, trudno chodzić, po prostu czekam, aż się skończy to lato. No co tam za atrakcje? Żadnych, no. Co to może być za atrakcja? No, ludzie się spotykają, jak się gdzieś <laughs> spotykają, to się spotykają, a jak tak, to po prostu no, nie mają specjalnie takich jakichś tam, żeby gdzieś jakieś miejsce, żeby się spotkać, żeby porozmawiać, żeby potańczyć, żeby się pobawić, żeby żyć tak jak kiedyś ludzie żyli. A dla młodszych to są różne, no jest Milenium, hala Milenium, tam odbywają się różne imprezy dla dzieci ze szkół, dla przedszkoli, no to zależy jak tam kto. Ceny, proszę panią, ceny są tak zawrotne, że mała głowa. Straszne są ceny. U nas przede wszystkim, bo tutaj nad morzem tu nie ma żadnego jakiegoś przemysłu, tylko jest kurort i tylko z tego miasto żyje, także... No i właśnie mieszkańcy najbardziej odczuwają. No oczywiście, że tak, że odczuwają. I nie jest lekko żyć, bo ceny są okropne. Po to jest lato, jak to mówią, ludzie czekają na to, no ale to też jest uciążliwe, bo wszędzie pełno tych ludzi, po sklepach, no wszędzie, no człowiek chodzi i się obija tylko <laughs> tych ludzi, nie lubię, już po prostu czasami ma człowiek dość tego, no ale no trzeba żyć jakoś, no cieszyć się, no bo z tego miasto żyje, tylko z tego, z kurortu, z wczasowiczów, z Niemców przede wszystkim, bo jest ich tu mnóstwo, także no jak życie. <laughs>
Dzień dobry. A ile Państwa osób było? To na 12:05 bym miała dwa bilety. Tak, bo zabieramy tylko 21 osób, dlatego są miejsca na Czy to nie będzie?
Tata przyjdzie, nie bój się.
No tak.